Dzień dobry, dzień dobry. Jak zwykle bardzo serdecznie witam. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę i chęć wysłuchania czy też obejrzenia kolejnego odcinka i wywiadu z moim gościem. Tym razem witam bardzo serdecznie Ścibura Sobieskiego. Jest moim kolegą, którego poznałam w EMCC, w stowarzyszeniu, do którego wspólnie należymy. Ścibór jest akredytowanym coachem i mentorem EMCC. Mieliśmy przyjemność też wspólnie poprowadzić jeden projekt, tak więc poznaliśmy się i już dość dobrze się zapoznaliśmy. Co ciekawe, Ścibór ma dość nietypową drogę, o której oczywiście zaraz opowie. Natomiast poza tym, że dzisiaj pracuje jako konsultant, mentor i coach, dzieli się swoim olbrzymim, naprawdę olbrzymim i przepięknym doświadczeniem z innymi. Pomaga im ukształtować ich też drogę zawodową, więc mamy dość podobny obszar, aczkolwiek Ścibór ma swoją specjalizację, o której będzie za chwilę opowiadał. Jest też niezwykłym i urodzonym liderem. I co ciekawe dla mnie było, że okazało się, że jesteśmy bardzo wielkimi fanami tak zwanego servant leadershipu, czyli takiego współtowarzyszenia ludziom w ich drodze, a nie rządzenia nimi. I co mogę jeszcze powiedzieć o Ściborze, aczkolwiek wiem już, że dużo o sobie powie, jest doktorem nauk matematycznych, przez wiele, wiele lat też był pracownikiem dydaktyczno-naukowym, ma na swoim koncie kilkadziesiąt artykułów naukowych, a jednocześnie, co ciekawe, zrealizował wiele projektów w biznesie. Posiada olbrzymie doświadczenie w obszarze IT, w obszarze nauki, w obszarze zarządzania i zapraszam Cię do tej niezwykłej podróży, o której opowie nam Ścibór. Do miłego usłyszenia w takim razie. Dzień dobry, witam Cię serdecznie w podcaście Idź swoją drogą, skierowanym do osób, które chcą się rozwijać i odnaleźć swoją drogę zawodową. Znajdziesz w nim informacje o odważnych wyborach zawodowych, o poczuciu sensu w pracy, o tym, jak pracować w oparciu o swój potencjał i jak go odkryć, a także o talentach i mocnych stronach. O satysfakcji z tego, co robimy na co dzień oraz o podnoszeniu poczucia wartości, które jest potrzebne, aby móc pójść swoją drogą.
Nazywam się Kasia Syrówka. Jestem prowadzącą i autorką tego podcastu, a także właścicielką firmy Syrówka.com, która wspiera klientów indywidualnych i organizacji w odkrywaniu i rozwoju mocnych stron. Odcinki Idź swoją drogą trwać będą nie dłużej niż 20 minut, wywiady zaś 40 minut i będą ukazywały się w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca. Są to historie moich doświadczeń zawodowych, doświadczeń moich klientów, a także wywiady z osobami, które przeszły niezwykłą drogę zawodową, zanim odkryły pracę, która dała im satysfakcję i poczucie sensu. Pamiętaj, tego podcastu możesz słuchać za darmo. Podziel się swoim odkryciem ze znajomymi, bliskimi, którzy podobnie jak ty chcą rozwijać się zawodowo. W każdej dobrej aplikacji podcastowej, takiej jak Apple Podcast, Spotify Podcast, Google Podcast, znajdziesz mój kanał Idź swoją drogą. Zapraszam Cię serdecznie do rozpoczęcia rozwoju swojej drogi zawodowej i do odsłuchania tego odcinka podcastu. Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie jeszcze raz wszystkich widzów i słuchaczy, bo oczywiście jest to podcast, ale już nagrywamy też wideo. Moim gościem jest mój bardzo serdeczny kolega, który w wielu momentach mojego rozwoju mi pomógł i jestem mu za to bardzo wdzięczna. Naszym gościem jest Ścibór Sobieski. Cześć, Ścibór.
Cześć Kasiu, dziękuję za zaproszenie. Witam wszystkich słuchaczy i widzów.
Ścibór, to my pobiegniemy od razu do pierwszego pytania, pozwól, bo jestem też bardzo ciekawa, kto wpłynął najbardziej na twoją karierę i dlaczego?
Myślę, że to było kilka osób. Wymienię pierwszą z nich. W ogóle ja mam straszny problem z pojęciem kariery, bo kariera mi się skojarzy, przynajmniej w dzisiejszej nomenklaturze, z czymś takim bardzo uporządkowanym, a moja ścieżka zawodowa, która jest w dużej części związana z IT oraz z nauczaniem, co później się przerodziło w coaching i mentoring, ale do tego pewnie dojdziemy, rozpoczęła się w taki sposób, że ja byłem studentem, który szedł pewnego dnia do pewnego kolegi i spotkał innego kolegę.
Bardzo mi się podoba ta historia, kontynuuj.
Szedłem w zupełnie innej sprawie, no ale okazało się, że kolega, którego spotkałem, Piotrek Kolasiński, serdecznie go pozdrawiam i na pewno wyślę mu też link do tego podcastu. Wychodził akurat z klatki, gdzie ja wchodziłem i on mówi: o cześć, a co robisz? Ja mówię, no nic, idę tutaj do znajomego, a na co ty tu robisz? A ja tu pracuję. Mówi, a może byś chciał pracę? Tak, studiowałem, trzeci rok studiów, nie? Mówię, pracę, no, dorabiałem różne rzeczy, ale mówię, no może co, a co? A, bo my tu szukamy programisty, a ty tam, zdaje się, tam umiesz różne rzeczy. On zresztą był świetnym programistą, był i jest tutaj jak ten. No ja mówię, no nie, no w sumie może mogę porozmawiać.
No i w ten sposób trafiłem do pierwszej firmy, gdzie poznałem wspaniałych ludzi, którzy dalej tam pracują też w IT i faktycznie stałem się programistą. I wtedy był taki mój pomysł, ponieważ ja jestem z wykształcenia w ogóle matematykiem, więc był taki pomysł, że ja będę tworzył różne takie bardzo specyficzne algorytmy, programy, i co w tej firmie akurat udawało mi się przez kilka lat. Udawało nie w znaczeniu tego, że to był przypadek, bo to nie był przypadek, tylko w znaczeniu takim, że była taka możliwość
Mhm, jasne.
realizowania siebie jako programisty. No ale później się okazało, że jednak mam jeszcze jakieś takie pasje związane z nauczaniem, przedsiębiorczością, w związku z tym i założyłem własną firmę i jednocześnie poszedłem uczyć wtedy na Politechnice, a później na Uniwersytecie Łódzkim. No i już później ta ścieżka moja taka, nazwijmy to karierowo-zawodowa, była taka dwutorowa.
Poukładana.
Znaczy pokładana to chyba ona nigdy nie była.
<laughs> To tak jak u mnie.
Akurat tutaj tak życie jakoś mnie kieruje, ale była taka dwutorowa, to znaczy jedna to jest związane właśnie z edukacją, co bardzo lubiłem, ale też lubiłem być praktyczny, czyli lubiłem pracować w biznesie i czerpać te doświadczenie i przekładać później na dydaktykę.
<laughs>
No, pracując w IT, jeżeli człowiek nie ma doświadczenia praktycznego, no to no mówiąc otwarcie, jego wartość jako nauczyciela czy wykładowcy jest niska. Oczywiście to doświadczenie praktyczne nie musi być w biznesie, ono może być na przykład w projektach naukowych, projektach badawczych, to tutaj ja w żaden sposób.
No tak, ale generalnie nie sama teoria.
Tak, ale nie sama teoria, dokładnie.
Mhm.
Także to chyba jest tyle na...
Bardzo Ci dziękuję, bardzo ciekawa historia, a powiem Ci, Ścibór, że to, co jest na maksa ciekawe, to prawie wszyscy moi goście to są osoby po matematyce.
Tak?
Znaczy dla mnie, słuchaj, to jest dla mnie mega odkrycie, szczególnie, że matematyka była moim ukochanym przedmiotem i w szkole podstawowej, i w liceum.
Mhm.
Niestety nie studiowałam jej, ale naprawdę jestem w ogóle tak tym zaskoczona, dlatego tak zareagowałam, byłam taka zaskoczona, jak powiedziałeś, że jesteś po matematyce. Dobrze, to słuchaj, to teraz a propos właśnie tej kariery, która w sumie nie jest taką super jasną ścieżką kariery, to pozwól, że zadam Ci pytanie o największą zmianę zawodową i dlaczego akurat wybrałeś tą?
To znów pytanie, czy to jest zmiana, bo ja trochę do życia podchodzę w taki sposób, że to mi trochę przypomina taką scenkę, jak nie wiem, czy jak wiesz, jak niedźwiedź łapie ryby. Nie wiem, czy widziałaś kiedykolwiek.
Tak, widziałam, tak.
Stoi nad takim potokiem, no i tam tą łapą sobie, tak.
Tą łapą, tak.
No i ja trochę tak miałem w życiu, że praktycznie różne rzeczy do mnie przypływały i faktycznie starałem się wybrać te, które są dla mnie korzystne. Oczywiście w tym wszystkim ja starałem się kierować bardzo mocno tą pasją, ale to było podświadome, to ja w ogóle nie byłem w tym zakresie szkolony, ani nie znałem w tamtych czasach żadnych teorii z tym związanych, żadnych teorii motywacji, ani innych tego typu rzeczy.
Mhm.
I to było trochę tak, że Ja się znalazłem na Uniwersytecie Łódzkim już później jako wykładowca. Między innymi z tym było to związane, że jako programista zacząłem się nudzić. Czyli niby robiłem rzeczy takie w miarę ciekawe, ale jednak za mało odkrywcze.
Mhm.
No i ja poszedłem wtedy do profesora, którego wcześniej znałem i zapytałem, czy mogę pochodzić na jakieś seminarium naukowe, ponieważ mi się nudzi.
Mhm.
No i on mówi tak popatrzył na mnie, no ale to pan chce doktorat zrobić? Ja mówię, nie wiem, znaczy jak trzeba, to zrobię, nie? Ale <laughs> w ogóle nie miałem takiej wizji w ogóle, co to jest doktorat i dlaczego, bo no to były też to troszkę inne czasy i jakoś tak nikt mnie w tym nie kierował w tą stronę. No ale mówię, no po prostu pochodziłbym sobie, bo lubię tam różne rozkminiać tam intelektualne zagadki, a dla mnie nauka była taką formą intelektualnej zagadki. No i w ten sposób faktycznie trafiłem zarówno na seminarium do profesora Andrzeja Nowakowskiego, jak i później do pracy, do jego katedry. Tam dość długo pracowałem pod jego nadzorem. Przy okazji robiąc doktorat faktycznie, ale dlaczego o tym powiedziałem?
Mhm.
Bo to było takie dość ciekawe doświadczenie, bo ja tutaj odkryłem dwie rzeczy, że z jednej strony mnie interesują te takie odkrywanie różnych złożoności, na przykład
Mhm.
odkrywanie pewnych powiązań pomiędzy różnymi rzeczami, które później się przeszły też na IT, no bo to robiłem oczywiście naukowo, ale też na IT.
Mhm. Mhm. No jasne.
Ale się okazało, że ja również mam bardzo duże skille takie zarządcze.
Mhm.
W sumie to można było powiedzieć, że powinienem wcześniej
Je odkryć. <chuckles>
trzy neurony w mózgu połączyć i stwierdzić, że no jednak to mam, bo na przykład byłem przewodniczący samorządu szkolnego w technikum, nie? No ale jakoś tak to było na zasadzie, bo mnie wybrali, a ja nigdy nie miałem takiego parcia na pełnienie funkcji zarządczych, ale mnie bardzo często wybierali na takie w różnych miejscach.
Mhm, mhm, mhm. Mhm.
No i faktycznie okazało się, że gdzieś te skille te zarządcze mam, a ponieważ wtedy uniwersytet miał taką potrzebę stworzenia systemów do zarządzania kadry, płace, rekrutacje, inne.
Mhm.
No to były takie czasy, to był 2002 rok, że w ogóle na rynku nie było nic sensownego dla uczelni wyższych. No to myśmy wpadli wtedy na pomysł, że to zrobimy sami, no ponieważ ja miałem doświadczenie już zarówno programistyczne, jak i tam później jeszcze takich jak rzeczy jak integracja systemów, no to pomijam wiele lat mojego rozwoju zawodowego. No to profesor, który później był rektorem, który między innymi był odpowiedzialny za informatyzację, zapytał, no Ścibor, czy ty byś tutaj nie mógł tym trochę pomóc, nie?
Mhm.
I faktycznie stworzyliśmy zespół, to było bardzo ciekawe doświadczenie, bo stworzyliśmy zespół mieszany pracowników i studentów.
Mhm. Ciekawe.
Ja byłem tam jedyną osobą z doświadczeniem komercyjnym i ja tych ludzi wymentorowałem do tego, żeby stali się normalnie programistami.
Znaczy oczywiście oni mieli swoje skille programistyczne, to nie jest tak, że tam wszystko trzeba uczyć.
Rozumiem, rozumiem.
Chodzi o to, że nie pracowali w zespole.
Mhm.
Jednocześnie studenci mieli tam praktykę, jak tą praktykę odbyli, to mieli możliwość pracy takiej komercyjnej, myśmy za to płacili.
Bardzo, taki quasi program mentoringowy.
I jakieś wielkie pieniądze. Tak. I tam no, ta grupa programistyczna urosła do 30 osób. Myśmy stworzyli system kadrowo-płacowy, który do tej pory zresztą działa na uniwersytecie, oczywiście tam modyfikowany i przerabiany, system rekrutacyjny, później i wiele innych systemów. I to był taka o tyle dla mnie zmiana, że ja spojrzałem na siebie, że chyba mi wychodzi to zarządzanie, w szczególności takie zarządzanie w kryzysie.
Mhm. A to wiesz co, tak przepraszam, tutaj ci na sekundę przerwę, bo tak bardzo silnie słyszę talent dowodzenia z Gallupa.
Nie? Czyli
Nie, nie, nawet nie pytam.
ja mam stratega pierwszego.
Właśnie, strateg, ideation i właśnie ten command.
Komanda to tam gdzieś mam niżej, ale mam achievera trzeciego, mam indywidualizację, no tak, wiesz, no tak mówię o tej piątce, nie?
No, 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 jest. No tak.
No i jeszcze jakby patrzeć na RMP, to władzę, tak, na plusie mocno, nie? <laughs> Więc tak, chociaż bardziej lubię to angielskie power niż to polskie władzę, bo to jest jednak poczucie wpływu, to bardziej tak, a nie chęć zarządzania jako zarządzania, bo ja trochę wychodziłem z założenia, że jak ktoś chce zarządzać, to niech chce zarządza, ja sobie posiedzę i poczekam.
No właśnie, tak. Tak, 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 tak.
I z tym jakby nie miałem problemu. Ale to okazało się, że właśnie bardzo dobrze mi wychodzi ten styk strategii, czyli ten styk biznesu z IT, bo ja dobrze rozumiem, dość szybko dobrze rozumiałem, co biznes chce i przekładałem to na rzeczy techniczne. I to była taka dla mnie taka spora zmiana, ale oczywiście musiałem się później iluś rzeczy nauczyć, tam poszedłem sobie na jakieś kursy związane z zarządzaniem, dużo czytałem na ten temat, no bo ja byłem w ogóle w ten temat, ja byłem kompletnym trawką, tak, zdecydowanie byłem taką trawką zieloną na wiosnę, no w zakresie teorii zarządzania, no bo nie byłem, na matematyce nie uczą takich rzeczy, a nie kończyłem kierunków a doktorat też mam z matematyki, w związku z tym też w ogóle jakby nie ten obszar.
Takim samoukiem.
No. Także to chyba tak tyle odpowiadając ci na to drugie twoje pytanie.
Pięknie, pięknie, pięknie. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. To Ścibór, to w takim razie, znaczy wszystkie pytania są moje ulubione, ale to trzecie chyba najbardziej z tego względu, że propos też mam wysoko bardzo tą kreatywność i stratega, tak jak ty, więc mi się zawsze odpala, jakby to było fajnie się spotkać samego <laughs> z tego początku, powiedzmy, tej drogi zawodowej, bo może nie kariery. I gdybyśmy mieli taką możliwość i mógłbyś się cofnąć i spotkać się właśnie tam wtedy, <laughs> idąc do tego kolegi, jeszcze zanim spotkałeś tego drugiego kolegę, to co byś sam sobie poradził?
Wiesz co? To jest pytanie, z którym się w tej chwili mierzę, ponieważ aktualnie tam skończyłem kontrakt jako interim dla jednej firmy. Mam jakieś tam inne, mniejsze kontrakty, ale jedna z firm headhunterskich mnie zapytała, no, czy nie mógłbym dać im swego CV. No i to jest taki moment, który mnie strasznie stresuje, ponieważ ja w życiu nie napisałem w zasadzie żadnego CV poza CV do jakiegoś projektu unijnego, czyli cokolwiek napiszesz, będzie dobrze. Znaczy mówię w sensie naukowym. Ja nigdy nie, też nie i to oczywiście stresuje, to jest może złe słowo, bo akurat
Ale tak zastanowiło cię.
zastanowiło i w ogóle się zacząłem zastanawiać właśnie, jak to zrobić, nawet pytałem ludzi, jak to zrobić, bo tych wzorów CV jest bardzo dużo,
Mhm. Tak.
i co się okazało? No, że ja mam z racji tego, że mam taką dość barwną historię, no bo z jednej strony aspekt techniczny, z drugiej strony aspekt miękki, z trzeciej strony teraz jeszcze coaching, mentoring, tak jak studia podyplomowe, tak z tego coachingu, bardzo duży background w tej chwili już psychologiczny, w związku z tym no trochę
Tak, tak. I jeszcze ten naukowy, no nie, no bardzo, ale słuchaj, takie wiesz,
tak i z jednej strony, wiesz, ja to synergicznie potrafię w projektach, natomiast czasami jakoś sobie opowiadam, to mam takie wrażenie, jak ludzie na mnie patrzą jak na taką świnkę morską, ani świnka, ani morska, nie? I wiesz, i mówią tak, ale to kim ty właściwie jesteś? Ja mówię, no człowiekiem, mam na imię Ścibór, nie? Tak, no, tyle mogę powiedzieć, nie?
no na dzień dobry.
Tak, ale natomiast dlaczego o tym mówię? Bo co bym sobie poradził? To faktycznie bym sobie poradził. Po pierwsze, zbieraj referencje od samego początku. Po drugie, notuj te swoje epizody dość dokładnie. Bo ja w tej chwili mam taki case, że ja próbuję to odtworzyć.
Mhm.
Na szczęście większość tych ludzi, z którymi współpracowałem, żyje.
Mhm.
I oni referencje wstecznie napiszą, bo mnie lubią i cenią.
Mhm. Aczkolwiek jest to wysiłek, prawda?
Ale to jest naprawdę, bo to wiesz, to ja muszę odtworzyć na przykład, w jakich lotach czasowych ja coś robiłem.
No właśnie. No tak, tak.
I oczywiście, że tam się pomylą miesiąc czy dwa, no nikt tam z tego nie będzie robił, nikt nie tego, ale z drugiej strony, wiesz, no jak się tam człowiek już o rok pomyli, no to tak może wyglądać, że próbuje coś, nie wiem, naciągać czy cokolwiek, a to w żaden sposób nie jest próba naciągania, tylko naprawdę, no jeżeli robisz, wiesz, ileś tych rzeczy, ja na przykład pracowałem w Toruniu przez rok dla pewnej firmy, prywatnej firmy, która pracowała w obszarze naukowym, czyli tak zwany business and research.
Jasne.
I oni grant na to dostali. Ja pracowałem tam jako naukowiec, tak? No więc kurczę, teraz odtworzyć, w którym to roku było, wiesz, jakiś szukam, jakiś świadectw, wiesz, no po prostu to tak, zdecydowanie, jeżeli pracujesz jako kontraktor, bo ja teraz pomijam kwestię, czy robię to jako umowę cywilnoprawną, czy jako fakturę, to w ogóle zupełnie nieistotne, ale to tam akurat była umowa o pracę, bo taka musiała być z punktu widzenia projektu unijnego, ale chodzi o to, że jeżeli tak pracujesz, to po prostu, jeżeli tego nie notujesz na bieżąco, to później odtworzenie tego to jest naprawdę hardcore. Ja w tej chwili siedzę nad tym trzeci tydzień.
Tak, tak. No bardzo, bardzo trzymam kciuki.
Także
Tak więc zbieranie referencji, notowanie, gdzie jesteś i jakimi projektami teraz.
jakie projekty, jakie wartości tych projektów, ile ludzi, pieniądze się...
Fajnie. Właśnie, co tak naprawdę włożyłeś, prawda, jakby w ten projekt, że dzięki tobie co się wydarzyło w tym projekcie, to też jest istotne. Tak, tak.
Tak, także to jest takie, tak, to zdecydowanie mógłbym sobie, bo jeśli chodzi o taki sam przebieg, oczywiście mogę tam mówić, no mógłbyś wcześniej pójść na zarządzanie, ale to jest takie gdybanie, no bo poszedłem na zarządzanie z jakiego powodu, tak?
Mhm. Jasne.
No jeżeli na początku miałem taką wizję w ogóle bycia raczej takim specjalistą bardzo właśnie na styku informatyka, matematyka, no to gdzie miałbym pomysł <laughs> pójścia na to zarządzanie, tak?
Jasne. Mhm. Jasne, jasne.
Tutaj to nie, nie, nie. To zdecydowanie raczej bym właśnie powiedział, miej uważność na to, co robisz i dokumentuj swój dorobek, bo kiedyś ktoś o ten dorobek może...
Mhm. Mhm. Bo kiedyś to ci się przyda, tak, ta dokumentacja.
Tak.
Ścibór, bardzo ci dziękuję za nasze spotkanie. Bardzo, bardzo. Powiedz jeszcze, bo możliwe, że będą chcieli ludzie do ciebie dotrzeć, porozmawiać z tobą, zaprosić cię do współpracy, więc powiedz, gdzie moglibyśmy ciebie znaleźć, gdzie najlepiej się z tobą skontaktować.
Znaczy wiesz co, no, na szczęście przy mojej kombinacji imienia i nazwiska, to tutaj to imię, jak byłem dzieckiem, bardzo mnie wkurzało, ale obecnie cieszę się, bo jak gdziekolwiek dzwonię, mówię Ścibór, to już wiadomo, tam nie muszę nic więcej mówić, to jakakolwiek wyszukiwarka i trafienie jest 1 do 1. No jestem i na LinkedInie, mam swoją stronę pragmatycznylider.pl, jest moja strona scibor.org, która jest w tej chwili w czasie przebudowy jest. No i mail mój taki imię@imię.org, czyli scibor@org i wiesz, tam ktokolwiek chce.
Cudownie.
Znaczy akurat ze znalezieniem faktycznie nie ma...
Nie ma problemu. Nie musisz sobie robić nickname'ów czy drugiego imienia.
Nie. <laughs> Nie, zdecydowanie nie.
<laughs> Fajnie. Ścibór, bardzo ci serdecznie dziękuję. Dziękuję też naszym słuchaczom i widzom. Zapraszam na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że dzisiaj skorzystaliście z naszego spotkania tyle samo, co ja. I dziękuję wszystkim za czas. Dzięki jeszcze raz, Ścibór.
Dziękuję, Kasiu, za zaproszenie. Dziękuję wszystkim.